Hej, cześć, witajcie, z tej strony Horrhe, zapraszam was na kolejny odcinek z GTA 4. Pójdziemy sobie od razu po samochód, w sumie nie zrobię tego przed odcinkiem. W poprzednim odcinku czym się zajmowaliśmy? O, mamy nowy dostęp do kryjówki. Co jest? No i psy nas gonią, ale dobra, mam to w dupie. Właśnie odkryliśmy nową mapę.
You know the drill. Get out, hands on roof.
Odblokowaliśmy nową część mapy. No dokładnie to. Mamy tutaj zadanie o Derika. Tu jest rodzina Dopakiego i Gary'ego. No wszystko tam jest połączone, praktycznie jedna rodzina. Ale mamy to gdzieś i jedziemy do Reja. Bocino. Nie pamiętam, kim ta osoba była, dlatego tam pojedziemy, żeby sobie odświeżyć. Dostaliśmy też wiadomość.
Only in this country do they let blind people drive.
Jezus, jeżdżę pod prąd. Tragedia. Tak samo jak ustawienie mojej kamery. Chcemy mieć na ciebie oko i żebyś był blisko nas, Niki. Od tej pory możesz korzystać z mieszkania. No i super. Nie martw się. Dobra. Policja oczywiście. O, my mamy wywalone. Dzisiaj może by był taki lekko żywy. No bo wiecie, no. Nie nagrałem sobie zestawu, a jest środek tygodnia. Też nie jest najlepiej, więc trudno się mówi. Też moja wina. Ale robię to, bo chcę, a nie, że mnie ktoś do tego zmusza. Po prostu lubię to robić i w sumie nie muszę się przed nikim tłumaczyć. Za ten czas dojedziemy sobie do tego Reja Bocino. Chyba to jest właśnie Little Italia. Staniemy sobie prawilnie tutaj. I co? Że policja nas nie widzi, bo to ślepi no są. Dotarłeś do celu, pięknie. Zobaczmy sobie, co my mamy tutaj w dzisiejszej akcji.
Hey, Nico.
Ray,
Take a seat.
thank you.
My jak szefy oczywiście w garniturze.
Oh, you took care of that thing.
Yes.
I appreciate that. Now, I look after my friends.
Hey, no.
I got a lot of friends, important friends. Jimmy Pegorino's a personal friend of mine. More or less. Hey, sweetheart.
Hey.
My God, you look like shit. What's wrong?
Nothing. I haven't been to bed yet. I've been smoking crystal.
You've been what? What are you, a fucking idiot? You white trash motherfucker, what is wrong with you?
Give me a break, okay? I feel like death.
Hey, hey, hey!
What?
It's because I care. You know that.
Yeah, I know that.
Now, speaking of the ice.
Yeah, they got it. They left it where you said. That's why I came over here. Can I get a goddamn coffee here?
Yeah, you look like you could really use some goddamn caffeine.
I'm fucking coming down, asshole. I feel like death.
Fine, whatever. Nico, need you to go collect some garbage for me.
Garbage?
Yeah, you wanted a career in waste disposal, now you got one.
Can I get a goddamn coffee over here?
Oh, moron.
What kind of garbage?
Garbage with a lot of ice in it.
Today?
Go over to F between Columbus and Denver. There'll be a truck waiting there. Three guys. Good guys. Friends of mine. Main guy's name is Luca. Go.
Okay.
Hey, Sugar. Come here. Oh, this'll be over soon.
You gotta stop me smoking this stuff, Ray.
Na własne życzenie się tak załatwia.
I'm fucking killing myself.
Na własne życzenie. Moim zdaniem to głupota jest w ogóle, że ktoś sobie niszczy za własne pieniądze, ale dobra. Własne zdrowie. Przyjdź do tyłu do śmieciozgrzyta. Niezły śmieciozgrzyt.
Luca?
Yeah, you Nico? This is Tuna Fish and Johnny Spaz.
Co mam?
Tuna, Johnny, Nico.
Hey.
So, we're all friends now.
All right, Tuna, John Boy, you got the threads. Get in the back and get the trash. Come on, let's go. Nico, here's your gear. You're driving. That cool? Let's roll.
Super. Żyć, nie umierać. Jedźmy z tym śmietnikiem. <laughs> Wsiądź do ciężarówki. Mamy kolegów z tyłu?
First pickup's in Chinatown. Let's hit it.
Oczywiście. Ja chyba tutaj była jedna kierunkowa. Ło! Kolego, trzymaj się.
So someone's been throwing out a load of diamonds?
You could say that. Ray got that tweaking chick of his, the bike abroad.
Ale oni sobie fajnie jadą.
You met her?
Yeah, she's pretty strung out.
Ray got her to get her friends to steal the ice off of some club owner guy. Her friends are the Lost Biker Gang.
I think I worked with a member of that gang up on Bohan. He was called Johnny or something.
Tuna, this is it. Grab the bag.
Dawaj.
Yo, Nicky, open up the back!
Enter. Dobra, nie ma problemu, dawaj to. <laughs> Jakie śmieci wariacie.
Got it, let's go!
No, ale musimy zamknąć. Ło, jak się przegibało, muszę to tak bardziej.
Next one's on 8th Street. Move out, Nicky.
Chyba trzeba nawrócić. No właśnie. To takie zbieranina śmieci. Trochę diamentów, trochę tam kasy.
Did these bikers get so fucked on meth that they threw the ice away?
Uch, twardy ten zawodnik.
Nah, seems this club owner's got more connections than a subway line.
Spróbujmy ich zrzucić.
He's in with the Ancelottis, the Dominicans up in Northwood, everybody.
<laughs> Będę się śmiał, jak spadną.
Ray came up with this plan to keep a bit of distance between us and the robbery. The bikers is taking the heat for this shit.
Ach, prawie udało mi się wolno.
This ain't the easiest way to pick this shit up, even if we don't want to attract any attention.
Nie, nie da rady, ciężko będzie. Jak nim rzuca, flogo nim na lewo i prawo.
Yeah, me and Tuna was saying that before yous got here. We were saying that there's a lot of opportunities for this to go wrong. The bag could split, the diamonds could go missing real easy.
O! Dał radę, no.
That's why we're going to be extra careful, right? We wouldn't want that to happen, would we?
Of course not. You know how pissed Ray would get if he found out some diamonds were missing?
He has a temper?
Are you fucking kidding me? The manager of one of his waste depots was holding out on profits a couple years back. Ray fed him to a dump truck.
Dawaj śmieci, byku.
There was this. This is the other one, Tuna. Grab it.
Can you open up the back, Nicky?
Otwarte jest.
Open up the back, will ya?
No, dawaj. Jezus, naprawdę. Będą problemy.
Shit, man, looks like we got company.
Crap. Someone's got wise to us. Let's get the hell out of here. Drive to Fish Market South. That hook ain't gonna be following us no more.
Zdejmijmy kierowcę.
Let's get the ice back. You done good, Nicky.
Dobra. Nie ma problemu. Znaczy się <laughs> ich już pozbyliśmy. Ale co tak pusto na tych drogach? Nie pasuje mi to. Coś nam zaraz wyskoczy tutaj. Nie. Nie no, strasznie pusto. No dobra. Ale towarzystwo, zdjęcie kierowcy i takie łatwe. Policja nas oczywiście go nic nie będzie, bo czemu nie? Czemu mieliby to zrobić? Nie. Jaki dobry śmietniczek. Tak se poleciał fajnie. Dawaj, no kurde, no. Nie dam rady tego zdjąć.
I co, no. W poprzednim odcinku się świetnie... O, prawie się udało. Aj, no twardzi, niezniszczalni są. W poprzednim odcinku, no, udało nam się, tak jak mówię, odblokować nową mapę. Czyli mamy już całą. Nie wiem, czy będę robił przejazd po całej mapie. Nie, nie wiem. Tak jak mówię, średnio mi się...
This is it. You got us here, Nicky.
Nie wiem, czy będzie... Nie to, że nie chcę, ale średnio to widzę za ciekawe.
Good driving, Nicky. I thought I was gonna be checking out for sure.
How'd they find us? I thought that we went to all this trouble so no one would know.
I don't know. These diamonds is serious. Anyone who heard of them would want them. I ain't surprised we got a bit of attention.
You want me to take the ice to Ray then?
Nah, me and Tony will look after them. Sort them out from the trash. I sure hope we ain't lost any on the route. Things got shaken up pretty good back there.
They sure did, Luca. Here's hoping we can find them all.
See you around, Nicky.
No chyba wykiwają. Na pewno wykiwają. Teraz chyba musimy się przebrać po... No właśnie. Pod kreską. O kurde, trochę kasy weszło. Chyba. Dlaczego jesteśmy w takim miejscu, gdzie nie ma żadnego samochodu? Jeszcze Ray. Jedna rzecz, muszę podjechać do domu, bo nie dam rady tak. O, kupmy sobie ciuchy.
Crew have got the stuff, Ray. It's all in the back of the truck.
Well, you keep an eye on them. They didn't pull nothing?
I don't know, Ray. You don't trust them, then weigh the ice. And catch you around.
Oj, dobrze powiedział, dobrze. Właśnie też bym im nie ufał. Ej ty, byku. Tu masz dobry samochód. Ja bym go sobie wziął, pożyczył na zawsze i ci go później nie oddał.
Come on, woman. I need the car.
Bo ty to jest nawet dobre przyspieszenie ma. Dlatego lubię nim jeździć. A w dupie mam, jak on wygląda. No i co, jako że jesteśmy tutaj nawet blisko, to możemy sobie zrobić jeszcze raz. Dzień... Jezu, policja. Dzień w małej Italii. Normalnie. Ach, te drifty. Fajnie, nawet się driftuje. Dobra, byczki. Bo ja muszę się przebrać, bo mam takie gówno na nodze, na się sobie. O, Brucey dzwoni. Nie mam czasu.
Yo, Nicky, what's up, homie? Our boy Stevie hit me up, the one who hooked us up with the sweet ride.
He don't want you to give it back to him, does he?
Shit, no, that's cool. I was just telling him how, you know, you can make things happen. He's gonna be in touch with you about some cars he needs found, if you catch my meaning.
Sure, I have an ability to find stuff, if the price is right.
Fajnie.
Give him my number.
Fuck, man, you are the boy. I'll call Stevie.
Okej. Mogę kupić coś.
Koszulę jakąś, coś fajnego. W kolorze szarym. O Jezus, to wygląda strasznie źle. Żeby anulować. Chcę, żeby wyglądać jak szef.
I'll be honest, honey, that look went out in the...
Ale się nie odzywaj. W odcieniu fioletowym.
Another one hiding in the closet.
Espresso węgla drzewnego. Dobra, bo to ma być szybkie wybieranie. Dawaj to.
You're gonna look smoking tonight.
O. Dobra, węgla drzewnego.
Wow, that's certainly a brave choice of outfit.
A to? Nie no, Playboy X.
Yo, Money, don't be trifling with me. You made a decision? You gonna fix this Dwayne problem of ours, yeah?
Hey, it ain't our problem, Playboy. It's yours. That said, I know what I'm going to do.
That right. You cold, Niko. Peace and love.
Dobra. W kolorze węgla. Coś tam miałem wcześniej też. O Boże, muszę zdecydować. Dobra, to węgla drzewnego. Ale chcę onyksu, węgla. Dobra. Daj mi to. Nie wiem, za kim kompletnie być.
That really suits you. Brings out your eyes. Have a great day.
No nie. Nie zastanawiałem się nad tym. Dwayne czy Playboy X? Dwayne czy Playboy X? No, to jest taki dylemat mam teraz. Pojedźmy sobie tutaj do Central Parku. Zdecydujmy, może po drodze uda mi się zdecydować, co szczerze wątpię. Bo nie chcę nikogo zabijać, bo lubię ich obydwu. Dwayne'owi pomagaliśmy, bo jednak przeważa mi, że Dwayne. Ale to kasy ma Playboy X. Co jakbyśmy nikogo nie zabili? Nie no, chyba musimy, no. Kurde, no. Nie podoba mi się to, nie podoba. O Jezu.
Chwileczkę, ja się muszę namyślić sam. No. Dobra. Podjąłem decyzję, iż zostaniemy przy Dwaynie. I mamy to gdzieś. Nie zabijamy Dwayna. Dwayne był dla nas lepszym ziomkiem, a Playboy X tylko się wypłacał, a pieniądze to nie wszystko, a pieniędzy mamy oj jak lodu. Patrząc zwłaszcza, że tutaj, no to jest jednak... No jednak nie jesteśmy najbiedniejszymi osobami na tej mapie. W tym mieście, a pieniędzy nam nie trzeba. Już. Dwayne był spoko. A szczerze to jakoś wolałem zawsze Dwayna, Niko chyba najwidoczniej też. O Jezu. No i co? Myślę, że podjedziemy prawilną bryką. Też, o nie, no. No. Taką czerwoną, bo szybką. Nie czarną. A taką, o kurde. Dobra, zamykamy drzwi i jedziemy. Trochę mnie to boli, bo lubię ich obydwóch. Ale jednak Dwayne to Dwayne. I w sumie pomogliśmy mu z tym. Z jego byłym klubem. O kurde, zmieścimy się? Co się nie zmieścimy? Się wszędzie wcisnę. No, dobra. No i co się we mnie... No.
Hey, Lucy.
Jakoś szczerze wolę właśnie. A to jest taka trudna decyzja. No i co? No. Denerwują mnie takie rzeczy. Czym go zabijemy? Tym. Nie podleczyliśmy się, zapomniałem w sumie.
Yo, Playboy X. Yo, Whitey's back.
Yo, what you doing? You got rid of Dwayne already? <laughs> I thought the old dog would have put up more of a fight.
I didn't kill Dwayne.
Well, what you doing back here then? Step to it, motherfucker.
Well, I was thinking that maybe Dwayne is not the problem. Maybe it's you.
Motherfucker! You think you can touch this shit? You think I got here by letting little bitches like you fuck with me? I own you! Nobody owns me!
Dobra. <laughs> I teraz ktoś wysyła windę na dół.
Wczytywanko.
You surrounded, devil, 360 degrees.
You still think I'm screwing around?
Pyk, pyk.
Don't get up.
Jezu, co to jest? Dobra, odejdźmy. Myk. Tu powinien być jeszcze jeden? Nie.
You're talking, eh?
Właśnie dobrze policzyłem na samym początku, co nie?
You don't want to make me finish you off.
Playboy X.
Welcome to America, eh?
You could have been someone, Niko.
Zawsze mogę być.
X marks the spot!
X. <laughs> Nie, no dobre to było. Dobra, tu chyba będzie jakiś uspik prędzej. Ty, ale on jest szybki. Znaczy, on miał przewagę czasową też.
Another motherfucker gone and let the money go to his head.
It was you or Dwayne! I chose Dwayne!
Police! Hold it!
Ej! Co jest?
Leave me alone!
Shit! I'm gonna fucking die!
Dobra, zabijmy go szybko. Jezu. Ale stałem mocno. Ty od razu wyparował. Dobra, dostaliśmy wiadomość. Chciałem wyciągnąć telefon, co nie? A, Dwayne, dzwonimy do Dwayna.
Dwayne, I dealt with Playboy. You should know that he asked me to end you first. He was going to pay me a lot of money to do it.
Shit, man. He was a good kid back in the day. Always hungry, though. Always wanted more. Maybe I should have seen it then. Kept a closer eye on him.
You can't predict what people will become.
You right. I can't give you no money for helping me, son. But I got the deed to Playboy's fancy silk sheet loft. You can have it.
Hey, man, I seen where you're living. You should take it.
Nah. It'll make me remember the kid too much. Maybe you'll stop by my place sometime, though. Hang out with me. I don't have many friends left, you know.
I'll give you a call sometime soon, Dwayne. Later on.
Fajna taka policja wsadzająca, wbijająca się w ludzi.
Can you get out of the car?
To było od Playboy Xa, no to można mu ten... Otrzymałeś mieszkanie Playboya. Ej, Brucey dał mi twój numer. Robert tego NG zawsze widzę na rogu. O, kusząca propozycja. Ale jako, że to było dosyć grube, no to dzisiaj będzie tylko taki odcineczek, że tak powiem, taki szybciuteńki. O. No i co? Ja się z wami żegnam. Tą wstrząsającą wiadomością, że musieliśmy zabić jednego, gra nas zmusiła, bo bym nie chciał zabić żadnego. Przynajmniej mamy dodatkowe mieszkanie. Ale dobra, to jest mniejsza. Kończę ten odcinek. Ja się tylko pomiędzy odcinkami podleczę. No i co? Się z wami żegnam. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, komentarza, łapki w górę. No i a łapki w górę to przede wszystkim jak się wam odcinek spodobał. Ja byłem Horrhe, ja się z wami żegnam. Masło maślane. Cześć, cześć.